Gdy nagrywam to wideo, jest dwudziestego szóstego września i wygląda na to, że w zeszłym tygodniu byliśmy o krok od kryzysu płynnościowego na miarę tego, co miało miejsce w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące siódmym roku, bardziej w dwa tysiące ósmym. Otóż e, stopa repo skoczyła do poziomu sześć przecinek dziewięćdziesiąt cztery procent w Stanach Zjednoczonych, osiągając, jak tutaj mamy informację, all time, all time high. Średnio osiąga ona dwa trzydzieści dziewięć, a banki pożyczają, pożyczały pieniądze między sobą nawet po stopie powyżej dziesięciu procent. Popatrzmy tutaj na styczeń dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli taki pik tutaj był zmuszający rezerwę federalną do, można powiedzieć, odejścia od programu tighteningu, czyli zmniejszenia swojego bilansu. Okazuje się, że w systemie bankowym w Stanach Zjednoczonych nie ma pieniędzy. Sytuacja jest o tyle ciekawa, że w zeszłym tygodniu, to jest w okolicach osiemnastego, siedemnastego, osiemnastego września, aż do dwudziestego września przez cztery dni Fed wpompował w system około trzystu do trzystu pięćdziesięciu miliardów dolarów. E, ogromna kwota w bardzo krótkim okresie czasu, ratująca tenże system przed kryzysem płynnościowym, czyli gdy bank prosi drugi bank o, o pożyczkę, ten drugi nie chciał udzielać w zeszłym tygodniu pożyczek, a, a gdy inny bank godził się na to, żeby tą pożyczkę udzielać, żądał wyższego oprocentowania, aż właśnie do wspomnianych sześć przecinek dziewięćdziesiąt cztery rekordowego, a nawet do dziesięciu procent bezpośrednio w, pomiędzy bankami. Brakło płynności, czyli stała się sytuacja z okresu, gdy bankrutował Lehman, gdy banki straciły do siebie zaufanie. Na razie nie wiemy, co było tego przyczyną, czy mamy jakiegoś bankruta pośród banków. Fed zalał system pieniędzmi i możemy powiedzieć, że uratował sytuację. I co ciekawe, nie mieliśmy na wykresach czy to indeksów, czy to obligacji jakichś symptomów o tym, że coś tam pod powierzchnią wody dzieje się niedobrego. Popatrzmy, siedemnastego, osiemnastego września to zielone świece, czwartek, piątek troszeczkę słabiej. No, dzisiaj, wczoraj rynek podnosił się i to widać zarówno na S and P pięćset, zarówno na Emerging Markets. Um, obligacje też jakoś specjalnie nie drożeją, czyli kapitał nie ucieka do safe haven. Wczoraj taniało złoto i e, srebro. Już pokażemy, przepraszam, Emerging Markets. Wczorajsza sesja całkiem, całkiem dobra. E, niemieckie bundy e, wczoraj taniały. Dzisiaj, dzisiaj neutralnie. Wczoraj również taniały e, dziesięciolatki amerykańskie. Więc na wykresach tego nie widać. Fed w pierwszego dnia pompował, wystawił około siedemdziesięciu pięciu miliardów dolarów. Banki wzięły w pożyczkach właśnie repo, czyli zabezpieczone, wymieniały swoje papiery wartościowe, obligacje na gotówkę. W siedemnastego podobnie wzięły około pięćdziesięciu trzech miliardów, później oscylowało to właśnie pomiędzy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt a siedemdziesiąt miliardów. Sam J P Morgan Chase, mam tu taką zakładkę za duży, żeby upaść. J P Morgan Chase bierze około dwunastu miliardów dolarów dziennie tej pomocy, tego, tego darmowego pieniądza i tego nie, nie widać tutaj jakichś problemów na jego kursie. Tak? Mamy początek stycznia, gdzie jesień była bardzo zła dla banków, a tutaj widzimy, że jest pełen spokój. Co więc może się dziać? Bo z jednej strony w komentarzach amerykańskich mamy ostrzeżenia przed tym, że dwa tysiące, powtórka z dwa tysiące dziewiątego roku, a polscy w cudzysłowie wariaci finansowi też yy, panikują. Natomiast yy, rynki, wykresy nie pokazują paniki inwestorów. Nie poka- kursy banków nie pokazują, żeby coś złego się działo na nich. Co więc się dzieje? No, być może mamy do czynienia z cichym Q E cztery, czyli pompowaniem pieniądza a, poza takim oficjalnym spojrzeniem rynków inwestorów, a to z kolei może skutkować napływem pieniędzy na rynek i stanie się coś zupełnie innego niż prostoliniowo myślący inwestorzy, logicznie myślący inwestorzy, czyli przyczyna, skutek, czego oczekują, bo gdy mamy aż takie duże skoki na stopie repo, no to oczekujemy kryzysu, a być może tego kryzysu nie ma, a wręcz przeciwnie, nowy pieniądz docelowo trafi na rynek. Skutki domyślić każdy może się sam. Warto obserwować, co się będzie działo w najbliższym czasie na S and P pięćset i na takich bankach jak J P Morgan. Warto być czujnym. czujnym. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.